Dzień dobry, witam Państwa w 10. już odcinku Don't Lie to Me Argentina. I tu ważna informacja, ponieważ jak na razie Milei idzie w dobrym kierunku, a jego przemówienie w Davos stanowi kopernikański przewrót w polityce, zmieniamy nazwę naszej serii z Don't Lie to Me Argentina na Viva la Libertad Carajo. Dlaczego warto obserwować Javiera Milei? Bo Milei może być autentycznym libertarianinem, który zmiażdży socjalizm, albo może być uwikłany w różne układy i jego reformy będą głównie pod publiczkę i nie zmienią istoty tego systemu. Materiał jak zwykle przygotowali korespondent PAFERE z miasta Pomyślnych Wiatrów Paulo Carlos da Silva i Jan Kubań. Argentyński lew zaryczał w Davos. W środę prezydent Milei wygłosił przychodzące już do legendy przemówienie. Było to pierwsze w historii przemówienie libertariańskiego przywódcy państwa na forum międzynarodowym. Możemy powiedzieć, że argentyński lew zaryczał w Davos, ale w gruncie rzeczy to był prawdziwie kopernikański przewrót w polityce. No bo cóż, po raz pierwszy głowa państwa poruszyła takie, a nie inne tematy. Nikt takich tematów jako głowa państwa nigdy nie poruszał. Także zaiste przewrót na miarę Kopernika. A teraz omówmy te najważniejsze punkty jego wystąpienia. Świat Zachodu stoi przed zagrożeniem, gdyż porzucił swoje wartości. Ci, którzy mieli tych wartości bronić, prowadzą teraz świat do socjalizmu, który może przynieść ludzkości tylko nędzę, a prowadzą do socjalizmu w imię własnych korzyści. Międzynarodowe organizacje są pod wpływem kolektywizmu, radykalnego feminizmu i ideologii ekologizmu. Podatki to kradzież. To stwierdzenie szczególnie spodoba się libertarianom. Socjalizm nigdy nie działa. Przyniósł nędzę w każdym kraju, w którym został zastosowany, oraz ponad 100 milionów ofiar w XX wieku. Kapitalizm z kolei przyniósł ludzkości eliminację ubóstwa i ogromne przyspieszenie tempa rozwoju. Kapitalizm nie jest przyczyną problemów, ale jedynym narzędziem do ich rozwiązywania. Ci, którzy promują sprawiedliwość społeczną, uważają, że gospodarka to tort do podziału, ale to tylko kapitalizm ten tort tworzy. Im mniej wolnego rynku, tym tort jest mniejszy.
Środowiska akademickie, organizacje międzynarodowe, polityka i teoria ekonomii demonizują system gospodarczy, który nie tylko wydobył 90% ludzkości z nędzy, ale jest także sprawiedliwy i moralnie lepszy. Kraje, w których jest wolność, są 12 razy bogatsze niż kraje, w których są represje i jest w nich 50 razy mniej ludzi żyjących w nędzy. Liberalizm to szacunek dla życia innych, oparty o zasady nieagresji. W obronie prawa do życia, wolności i własności, a podstawą jest wolność gospodarcza. Brak interwencji państwa i wolna konkurencja. Kapitalista jest społecznym dobroczyńcą, jest bohaterem. Niestety, obecnie Zachód przestał bronić idei wolności i własności i stosując błędne koncepcje ekonomiczne rozwija interwencjonizm i otwiera drzwi dla socjalizmu. W szczególności błędne jest założenie o zawodności rynku. Rynek nie może zawieść z definicji, gdyż oparty jest o transakcje dobrowolne. Jedyne, co może zawieść, to mechanizm oparty o przymus, a więc interwencjonizm państwa w gospodarkę. Co robi państwo, gdy w wyniku jego interwencji pojawiają się problemy? Sposobem na to jest jeszcze więcej interwencji i w efekcie jest jeszcze więcej problemów. Socjalizm żywi się konfliktami. Gdy skonfliktowanie przedsiębiorców z robotnikami się nie udało, to socjalizm zaczął konfliktować kobiety i mężczyzn w ramach radykalnego feminizmu oraz konfliktuje człowieka i przyrodę w ramach ekologizmu, a to prowadzi do ograniczania rozwoju i kontroli populacji różnymi, często krwawymi i niemoralnymi sposobami. Socjalizmowi Milei przeciwstawił libertariańską ideę wolności i równości wszystkich ludzi w oparciu o prywatną własność i równe prawa. Dzisiaj państwo nie musi kontrolować środków produkcji, żeby kontrolować życie ludzi. Dlatego termin socjalizm należałoby zdefiniować na nowo. Kraje Zachodu powinny powrócić na ścieżkę dobrobytu, wolności gospodarczej, ograniczonego rządu i własności prywatnej. Prawdziwymi bohaterami są przedsiębiorcy. I tu ciekawe spostrzeżenie Mikołaja Pisarskiego z Instytutu Misesa. Prezydent Duda w trakcie uroczystości wręczania orderów państwowych wymienił wkład artystów, historyków, polityków, filozofów i filantropów w budowanie państwa. Zabrakło u niego tylko jednej grupy – przedsiębiorców. I to pomimo tego, że wśród odznaczanych był pan Rafał Brzoska, właściciel, twórca i właściciel przedsiębiorstwa InPost.
Milei zakończył swoje przemówienie słowami do przedsiębiorców z całego świata. Nie dajcie się zastraszyć kastom politycznym ani pasożytom żyjącym z państwa. Państwo nie jest rozwiązaniem. Państwo samo w sobie jest problemem. Viva la libertad carajo! Dodajmy, że Milei dotarł do Davos samolotem rejsowym, a nie prywatnym odrzutowcem, jakimi posługują się tak zwane elity. Zapamiętajmy z tego przemówienia następujące słowa. Przedsiębiorca to bohater, a chęć bogacenia się nie jest niemoralna. Każdy ją ma. Najgorzej jest, jak ludzie chcą bogacić się okradając innych, stosując kradzież instytucjonalną wymyśloną właśnie przez państwo. Nie dajcie się zastraszyć kaście polityków i pasożytów, którzy jedynie chcą przedłużyć swoją władzę i zachować przywileje. Kurs peso i finanse państwa. Kurs argentyńskiej waluty po grudniowej, skokowej dewaluacji ustabilizował się na poziomie poniżej 820 peso za dolara. Co z dolaryzacją? Ekonomiści ostrzegają, że proces ten może się nie udać. Jako przykład podają Ekwador, gdzie przejście na dolara skończyło się wojnami gangów narkotykowych i wykorzystaniem okazji do prania brudnych pieniędzy przez mafię. Jako główne przyczyny ryzyka procesu dolaryzacji podawane są brak wystarczających rezerw obcej waluty, brak wysokiej stopy oszczędności. Innymi słowy, gospodarka Argentyny jest za płytka i próba dolaryzacji może się skończyć czymś takim jak próba wykąpania hipopotama w małej kałuży wody. Pomimo tych ostrzeżeń ekonomista Martin Guzman twierdzi, że proces dolaryzacji został rozpoczęty. Jednym z elementów tego procesu ma być dokonana przez Bank Centralny Argentyny emisja obligacji rządowych oraz inne operacje na aktywach banków i Skarbu Państwa, które mogą świadczyć o przygotowywaniu operacji wymiany peso na dolara w systemie finansowym Argentyny. Inny ekonomista, Luis Secco, uważa, że zmiany w prawie handlowym oznaczają jedynie zachętę do konkurencji na rynku walut i nazywa to słabą wersją dolaryzacji, opartą o dobrą wolę podmiotów gospodarczych. Z uwagi na brak rezerw w obcych walutach, przejście na dolara oznaczałoby znaczący spadek realnych dochodów Argentyńczyków. Sam Milei wyciszył ostatnio temat dolaryzacji, którym tak często posługiwał się w trakcie kampanii. Jak to będzie, przekonamy się zapewne już niedługo.
I bonus krajoznawczy. Ushuaia, fin del mundo, principe de todo, czyli koniec świata, początek wszystkiego. Ushuaia to najdalej na południe położone miasto na naszej planecie. Znajduje się na południowym krańcu Ziemi Ognistej nad kanałem Beagle. Cieśninę odkrył brytyjski kapitan Fitzroy na statku HMS Beagle. Miejscowość założyli brytyjscy misjonarze na długo przed pojawieniem się argentyńskiej administracji. Pierwszy dom został przywieziony tu w 1870 roku, a więc stosunkowo niedawno, z Falklandów. To z portu w Ushuaia wypłynął w swój ostatni rejs krążownik General Belgrano, zatopiony przez Brytyjczyków w wojnie o Falklandy. Miasto otoczone jest górami ziemi ognistej. Po drugiej stronie kanału znajduje się Puerto Williams, chilijska miejscowość będąca najdalej na południe położoną ludzką osadą. Co ciekawe, obie miejscowości nie mają ze sobą regularnego połączenia. Z ciekawostek Ushuaia jest takim miastem tuż nad brzegiem morza, brzegiem oceanu i w gruncie rzeczy 3 albo 4 kilometry za Ushuaią mamy już do czynienia z górami typu tatrzańskiego, można powiedzieć, które bardzo przypominają Tatry. Ich wierzchołki są ośnieżone również w lecie, mają wysokość od 1200 prawie pod 2000 dochodzące. Także to jest bardzo ciekawe miejsce. No i wtedy, kiedy my mamy lato, tam jest zima i dlatego bardzo wielu zawodników po prostu trenuje w tamtejszych ośrodkach narciarskich. Ushuaia ma jeszcze dwa rekordy. Znajduje się tam najdalej na południe położona linia kolejowa oraz najdalej na południe położona stacja właśnie narciarska. A Ushuaia, co jest niezwykłe jak na Argentynę, znajdują się dwa kluby hokejowe oraz odbywają się tam hokejowe mistrzostwa końca świata Copa del Fin del Mundo. Jednak najważniejszą funkcją Ushuaia jest port morski stanowiący bramę do Antarktyki. To stąd wypływają rejsy wycieczkowe na Półwysep Antarktyczny oraz statki badawcze do stacji polarnych. Z ciekawostek, ponad połowa tych statków, którymi można popłynąć i zobaczyć Antarktydę, załoga stanowią ludzie mówiący po rosyjsku. Najciekawszą według mnie książką na temat Ziemi Ognistej Indian, którzy ją zamieszkiwali, wielkiej pomyłki Darwina co do ich kanibalizmu, jest książka Lucasa Bridgesa The Uttermost Part of the Earth. Najciekawszym muzeum w Ushuaia jest prywatne muzeum Galeria Tematica Historia Fueguina. Oba te tematy postaramy się rozwinąć w kolejnych odcinkach. I na koniec wszystkim oglądającym życzę zwycięstwa wolności słowami Milei. Viva la libertad, carajo! Oraz by połowa, jak sugerują niektórzy nasi komentatorzy, nawet 95% polskich urzędników poszła sobie afuera.